Oszukujecie ludzi. Życie w trasie tak nie wygląda. Ciągle takie rzeczy czytamy, ale bawią stale tak samo. Już nie wspominając o wyzwiskach i nienawistnych wiadomościach, jakie ciągle dostajemy od kierowców ciężarówek pod naszymi filmami ze zwiedzaniem. Oczywiście nie wszyscy tacy, ale lubię te paskudy podpuszczać, bo wtedy uruchamiają się w komentarzach i robią zasięgi. Gdzie w sumie nikomu takim zwiedzaniem nie robimy krzywdy, po prostu. Ruszamy zady z kabiny, nikomu nie narzucamy, że tak jak my w niedzielę na pauzie dwudziestoczterogodzinnej ma wstać o piątej rano, uszykować się i mimo nieciekawej pogody ubrać się, przejść dwa i pół kilometra do stacji kolejowej i jechać do Lyonu pozwiedzać. Każdy jest kowalem swojego losu i organizuje sobie życie tak, jak się jemu podoba. Jedni marzną w oczekiwaniu na pociąg, a drudzy śpią w ciepłej kabinie. To się nazywa wybór. Ale po co jakieś takie swoje kompleksy i lenistwo leczyć, wyżywając się na kimś, komu się chce? No nie wiem. Ale wiem, że jak zmarzliśmy w oczekiwaniu na pociąg, bo nadgorliwie przydreptaliśmy na niego o półtorej godziny za wcześnie, to potem już w Lyonie ciepła kawusia i śniadanko w maczku na rozgrzanie weszło jak złoto. I mimo że śniadanie było nawet smaczne, to ogromnie go żałowałam, bo naszym pierwszym miejscem na naszej mapie Lyonu było Les Halles du Lyon Paul Bocuse. Gdyby gastronomia była religią, Lyon byłby miejscem pielgrzymek, Les Halles byłoby jego świątynią, a sześćdziesięciu tamtejszych kupców byłoby jej kaznodziejami. Wyobraźcie sobie intensywny, aromatyczny zapach już od samego wejścia, bogactwo kolorów i różnorodność potraw i produktów. Wszystko w bardzo eleganckiej oprawie. Les Halles du Lyon Paul Bocuse to miejsce, w którym każdy miłośnik jedzenia znajdzie coś dla siebie. To prawdziwy raj dla smakoszy, gdzie można spróbować różnorodnych specjałów kuchni francuskiej. Wewnątrz znajduje się wiele stoisk z najwyższej jakości produktami, takimi jak sery, mięsa, owoce morza, wina i wiele innych. Warto wybrać się tam na zakupy i zasmakować w lokalnych specjałach. Les Halles to niezwykły targ spożywczy pod dachem, oferujący najlepsze produkty dostępne na całym świecie. Liczne bary i restauracje sprawiają, że jest to idealne miejsce na skosztowanie przysmaków gastronomicznych Lyonu, a także na rodzinną wizytę lub romantyczny posiłek we dwoje. Po wspaniałych doświadczeniach kulinarnych wybraliśmy się do Parc de la Tête d'Or. Jest to duży park miejski o powierzchni około stu siedemnastu hektarów. Znajduje się w północnej części szóstej dzielnicy i obejmuje ogród botaniczny oraz jezioro, po którym w miesiącach letnich można pływać łódką. Ze względu na stosunkowo niewielką liczbę innych parków w Lyonie, latem odwiedza go ogromna liczba turystów. Jest też częstym celem biegaczy i rowerzystów. W centralnej części parku znajduje się bezpłatne małe zoo, w którym znajdują się żyrafy, jelenie, gady, naczelne i inne zwierzęta. Oprócz mini kolejki znajdują się tu także urządzenia sportowe, takie jak velodrom, boisko do gry w bule, minigolf i ośrodek jeździecki. Ogród botaniczny powstał w tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym roku jako następca wcześniejszych ogrodów botanicznych z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Obecnie jest opisywany jako największy miejski ogród botaniczny we Francji. Zawiera około piętnastu tysięcy roślin, w tym trzy i pół tysiąca roślin z regionów umiarkowanych, siedemset sześćdziesiąt gatunków krzewów, sto gatunków dzikich róż, siedemset pięćdziesiąt odmian róż historycznych, dwieście odmian piwonii uznanych, tysiąc osiemset gatunków roślin alpejskich, pięćdziesiąt odmian lilii wodnych i sześć tysięcy gatunków w swoich szklarniach. Mamy luty, więc mogę tylko sobie wyobrazić, jak to wszystko pięknie wygląda w cieplejszej porze roku. Ogród zoologiczny powstał w tym samym czasie co park. Początkowo planowano stworzyć wyłącznie farmę do celów edukacyjnych z kilkoma lokalnymi dzikimi zwierzętami, ale stopniowo zwiększano infrastrukturę, aby pomieścić nowe zwierzęta, a park stopniowo przekształcał się w prawdziwe zoo. W zoo znajdują się obecnie zwierzęta z całego świata. Rozciąga się na sześciu hektarach i liczy kilkaset zwierząt, w tym wiele dużych ssaków, niektóre są bardzo rzadkie. Lyon to miasto wynalazków. Tu wyprodukowano pierwszą maszynę do szycia, wynaleziono kwas siarkowy wraz z wieloma jego zastosowaniami oraz żelatynę. Tu narodziło się kino, a Ampere dokonał wielu odkryć fizycznych, zwłaszcza w dziedzinie elektromagnetyzmu. Symbolem miasta jest marionetka Guignol. Występy tej jednej z najsłynniejszych marionetek na świecie można obejrzeć przez cały rok pod gołym niebem w parku, po którym spacerowaliśmy. Można ją także zobaczyć w Muzeum Marionetek. A teraz kilka ciekawostek na temat Lyonu. Jest to trzecie miasto pod względem ilości mieszkańców we Francji. Założony został w czterdziestym trzecim roku przed naszą erą przez Rzymian pod nazwą Lugdunum, a w trzynastym wieku otrzymał prawa miejskie. Dopiero w tysiąc trzysta trzynastym roku Lyon dołączył do Królestwa Francji, a w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku w Lyonie bracia Lumière nakręcili pierwszy w historii film. Stare miasto Lyonu w całości wpisane jest na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, a metropolię Lyonu tworzy pięćdziesiąt osiem gmin podmiejskich. Uznawany jest także za najlepsze miasto do życia we Francji. W dwa tysiące szesnastym roku w Lyonie powstał najdłuższy na świecie komiks. Składa się z tysiąc sześćset dwóch obrazków i ma długość jeden przecinek sześć kilometra. W mieście tym urodził się Paul Bocuse, światowej sławy szef kuchni. Najlepszą drużyną piłkarską w mieście jest założony w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku Olympique Lyon. Znajduje się tu także największe w Europie centrum handlowe Part-Dieu o powierzchni stu dziesięciu tysięcy metrów kwadratowych. Od piętnastego wieku uznawane jest za światową stolicę jedwabiu.
Jeden dzień to stanowczo mało czasu na zwiedzanie tego przepięknego miasta i mam nadzieję, że dane nam będzie tutaj jeszcze pauzować latem, jak wszystko rozkwitnie i obudzi się do życia. Kocham te nasze życie w trasie i cieszę się, że dzięki naszemu zaangażowaniu i umiejętności organizowania sobie czasu, a także dyscyplinie, potrafimy na pauzach organizować sobie w ten sposób czas. Nie jest to tak, że my mamy mnóstwo wolnego czasu. Nie. Zwiedzamy na pauzach, wiedząc, gdzie dolecimy na pauzę po drodze, szukamy parkingu, dojazdu, atrakcji i ciekawostek o danej miejscowości. Wystarczą chęci, a wszystko jest możliwe. Docelowo lecimy rozładować stal w okolice Barcelony, a co dalej, czas pokaże. Pa!